Houston, mamy problem. Jak do mnie trafił, skoro był za mną? No wszystkim z tej strony zwyciezca i witam was w kolejnym materiale z Dead by Daylight. Dawno materiału nie było i dawno ja sam gry nie odpalałem. Jezus Maria. I tam nie wiem, czego mogę się spodziewać, bo jestem pierwszy raz na tej mapie po odpaleniu Dead by Daylight po dłuższym czasie. Swoją drogą wszedł nowy morderca, którego trailer zobaczycie w tym momencie. Okej. Uda mi się totem zniszczyć? Tak to spróbuję zrobić. Dobra. Great test. No, niestety gościu został powieszony, no i nie zdążę do niego dojść. Bo one zresztą go zdjęli, co było widać nad generatorami. O ile tego kamerka nie przesłoniła. Swoją drogą w piątek nie było materiału, ze względu na to, że ja nie mam programu do montażu. A montażyście niestety padł komputer, znaczy dysk SSD konkretnie. RIP. Dobra, pierwszy generator zrobiony. Mogę to sabotować, czy ja nie mam skrzynki? Nie mam skrzynki, kurde. Pytanie, czy on tu gdzieś... Shit. On tam łazi. To jest ta pielęgniarka. No i. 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 Fuck. Kurde. Hej, nie ma mnie tu. Faktycznie timeout. Dobra, zrobili tam ten generator. Jest git. To gościu mnie goni cały czas. Shit. Nie trafiłem. Nie zdążyłem wejść do... O fuck, to jest... Tak. Oh shit. God damn it.
Zdjąłem chyba mu. O tyle dobrze. Ten generator chyba jest zrobiony już z tego, co widzę. Dałby się znaleźć jakiś another one. Z tego, co ja pamiętam. Oh shit. Meg Thomas, nie drzyj się. No ulecz mnie, kobito. Gdzieś tu killer jest. I to duży problem, bo słychać efekt bicia serca. O Jezus! Nie spodziewałem się tego. Może to nie był jumpscare, ale nie patrzyłem się na tamtą stronę, więc no, to jest zasadniczy minus. Kurde, nie wstanę sam. Kurde bela. No podnieś mnie. Tak wiem, że słychać klawiaturę. Not good. Więc tamten idzie mnie ściągnąć, czy... Ue, <laughs> te dźwięki. Dobra. Podziękowałem mu, bo gościu się sfokusował chyba na mnie tym mordercą. Bo gościu mnie chyba goni. Oh shit. Słyszę coraz wyraźniej to bicie serca, czyli... Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Houston ma problem. Houston, mamy problem. Jak do mnie trafił, skoro był za mną? I to w sensie jakiś czas ode mnie był. Drugi raz już wiszę. Oh shit. To już nie ma tego spamienia w spację. Jest co jakiś czas test refleksu, bo to pamiętam akurat. Jeżeli źle trafię w test refleksu, to po prostu wtedy więcej HP mi to zbiera. Mam nadzieję, że nie... że... Okej. Ci się sfokusował chyba. Leczysz mnie? Nie, nie leczysz, nie leczysz. Gdzieś tu gość łazi. Na razie go nie słyszę. Ale wolę nie sprintować, przynajmniej na chwilę obecną wolę nie sprintować. Gościu telepatycznie mnie nade mną leczy. Tam jest kolejny wisi. Że gościu, no, tak jak mówiłem, jest trochę daleko i nie zdążę do niego dojść. Jakbym chciał do niego nawet skoczyć, no to tak czy siak już dednie. Jezus Maria. Jesus. To cholera. No fuck, znalazł mnie, no. Shit. Nie wiem, czy on nie widział, jak ja w ogóle wchodzę do tej szafki, czy co?
I ginę. Jak widać, nie udało mi się wygrać tej rozgrywki, także usłyszymy się w kolejnej. Wydaje mi się, że ta mapa jest z tą świnią albo z Nie, to jest ten nowy morderca, co doszedł. Praktycznie timeout. Ktoś go wziął? Wziął go chyba. O kurde. Lagło mnie, jako gościu się zrespił koło mnie. Czy jest? Nie fajno. Nie wiem, jakim cudem gościu robi te... Czy gościu ma jakieś możliwości dodatkowych zablokowań? Jeżeli mogę tak to ująć. Chociaż widzę na mojej postaci, że jest jakiś łańcuch, który idzie... Który się zapełniał, tak to ujmę. Łańcuch się zamyka. Co to jest? Co to jest? What the fuck? Jezus Maria. Ja się tego konia wystraszyłem. Shit. Shit, ja mam trzy łańcuchy teraz. Jezus Maria. Kurde. Co to się stanęło? Znowu mam łańcuchy. Nie wiem, o co chodzi z tymi łańcuchami tak naprawdę. Ale nie wiem, czy widzieliście, ale nie było animacji ruchu rąk. Spróbuję się wydostać. Chociaż szansa na to wynosi jakieś 4%. O cholera. No i nie wyszło mi się wydostanie z tego. W ostatnim momencie wcisnąłem. Z lewej strony było widać, jak gościu szedł mi pomóc.
Czemu tak szybko te testy refleksu? Kurde, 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 łańcuchy zaraz będą. Co jest? Co się ze mną dzieje? Au. Kurde. No puść mi z tym łańcuchem. O cholera. Ale no jest przesadzony trochę. Czy ja mogę... Au. Chodź, ten tam jest. Kurde, puść mnie. No nie. Dwa łańcuchy. Tam jest skrzyneczka. Muszę się do tej skrzyneczki dostać. Kurde. Muszę się do tego dostać. O kurde. Jezus! Fuck. Jak ty mnie? No nie, jeżeli teraz powiesi, to ja zginę już. Powiem tak. Ten nowy morderca jest bardzo trudny do wygrania. To jest coś na bardzo podobnej zasadzie do tego, co był ten z westernu, Trapper. Postać, która wyglądała jak z westernu. Jeżeli się uda, to gdzieś na ekranie będziecie mieli zdjęcie, jak to wyglądało. Także może krótki materiał, ale chciałem go nagrać. Także jeżeli wam się materiał spodobał, dajcie kciuka w górę. Jeżeli nie subujecie kanału, to możecie zasubować kanał. Na razie, cześć! Dziwna gestykulacja, wiem.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some pound cake, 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 some cake, cake.